Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego w niektórych momentach życia nagle trafiasz na rzeczy, które wydają się być dokładnie tym, czego potrzebujesz? Nie jest to przypadek. To synchroniczność, tajemnicza siła, którą Carl Jung opisał jako znaczące zbieżności, które przekraczają zwykłe prawdopodobieństwo. Gdy siedzi przed tym filmem, prawdopodobnie czujesz, że to nie jest przypadkowa chwila. Coś w tobie wiedziało, że musisz to usłyszeć właśnie teraz, w tym konkretnym momencie swojego życia. Jung uczył nas, że nieświadomość jest jak głęboki ocean pełen mądrości, który komunikuje się z nami poprzez symbole, sny i właśnie takie momenty, gdy nagle znajdujemy odpowiedzi na pytania, których nawet nie zadawaliśmy świadomie. To, że oglądasz ten film, nie jest wynikiem algorytmu czy przypadku. To twoja psyche, twoja głębsza mądrość, która prowadzi cię ku temu, co jest ci potrzebne do rozwoju i transformacji. Każdy z nas ma w sobie archetyp mędrca, który wie znacznie więcej, niż nasze świadome ja jest w stanie pojąć. Dzisiejszy świat bombarduje nas tysiącami informacji, ale tylko niektóre z nich rezonują z naszą duszą na tak głębokim poziomie, że zatrzymujemy się i słuchamy. To właśnie dzieje się teraz, twoja intuicja, ta część ciebie, która jest połączona z czymś większym, sprowadziła cię tutaj. Jung nazywał to procesem indywiduacji, drogą do odkrycia prawdziwego siebie, która wymaga odwagi, by spojrzeć w głąb własnej duszy i zrozumieć, że wszystko, co spotyka nas w życiu, ma głębszy sens. Być może przechodzisz przez trudny okres, szukasz odpowiedzi na pytania egzystencjalne, albo po prostu czujesz, że życie próbuje ci coś przekazać, ale nie wiesz co. To uczucie niepokoju, że coś ważnego się dzieje, ale nie potrafisz tego nazwać, to głos twojej nieświadomości, która pragnie być usłyszana. Jung wielokrotnie podkreślał, że nasze największe wyzwania często przychodzą do nas w momentach, gdy jesteśmy gotowi je podjąć, nawet jeśli świadomie czujemy się nieprzygotowani. W następnych minutach odkryjesz, dlaczego ten moment był nieunikniony, dlaczego twoja dusza potrzebowała tej rozmowy i jak możesz wykorzystać tę synchroniczność, by zrozumieć głębsze znaczenie tego, co dzieje się w twoim życiu. To nie będzie zwykła lekcja, to będzie podróż do wnętrza siebie, gdzie czekają odpowiedzi, których szukasz. Przygotuj się na to, by spojrzeć na swoje życie z zupełnie nowej perspektywy, Bo Jung pokazał nam, że prawdziwa mądrość przychodzi wtedy, gdy jesteśmy gotowi stawić czoła prawdzie o sobie. Synchroniczność nie jest filozoficzną abstrakcją, to żywa, działająca siła, która kształtuje naszą rzeczywistość w sposób, którego nauka dopiero zaczyna rozumieć. Jung odkrył, że gdy jesteśmy w harmonii z naszą głębszą naturą, świat zaczyna odpowiadać w sposób, który wykracza poza zwykłe przyczyny i skutki. To jakby wszechświat posiadał własną inteligencję, która komunikuje się z nami poprzez znaczące zbieżności, prowadząc nas ku temu, co jest istotne dla naszego rozwoju duchowego i psychologicznego. Ten film trafił do ciebie nie dlatego, że kliknąłeś przypadkowy link, czy został ci polecony przez algorytm. Trafił do ciebie, ponieważ twoja psyche była gotowa na otrzymanie tej wiadomości. Jung uczył, że nasza nieświadomość jest połączona z czymś większym, z nieświadomością zbiorową, która zawiera archetypy i wzorce wspólne dla całej ludzkości. Gdy jesteśmy otwarci na tę komunikację, nasze życie zaczyna układać się w sposób, który wydaje się magiczny, ale w rzeczywistości jest naturalnym przepływem energii psychicznej. Każdy z nas ma momenty, gdy czuje, że życie mu coś pokazuje. Może to być spotkanie z osobą, która zmienia nasz sposób myślenia, książka, która trafia do nas w idealnym momencie, czy właśnie film taki jak ten. To nie są przypadki. To nasza wewnętrzna mądrość, która używa zewnętrznych zdarzeń jako narzędzi komunikacji. Jung nazywał to aktywnością archetypu siebie, naszej najgłębszej, najbardziej zintegrowanej części, która wie, dokąd zmierzamy, nawet gdy nasze ego jest zagubione. Kiedy zaczynamy dostrzegać te wzorce, nasze życie nabiera nowego znaczenia. Przestajemy być biernymi obserwatorami własnego istnienia, a stajemy się aktywnymi uczestnikami kosmicznej gry, w której każdy element ma swoje miejsce i cel. To przekształcenie perspektywy jest początkiem prawdziwej mądrości rozumienia, że nie jesteśmy odizolowanymi jednostkami walczącymi z chaotycznym światem, ale częściami większej całości, która działa z precyzją i inteligencją, przewyższającą nasze najśmielsze wyobrażenia. Twoja obecność tutaj, w tym momencie, to dowód na to, że ta większa inteligencja już działa w twoim życiu. Pytanie brzmi, czy jesteś gotowy przestać traktować to jako przypadek i zacząć widzieć to jako zaproszenie do głębszej przemiany?
Jung pokazał nam, że gdy zaczynamy współpracować z tymi siłami zamiast im się opierać, nasze życie staje się niesamowitą przygodą odkrywania tego, kim naprawdę jesteśmy i po co przyszliśmy na ten świat. W każdym z nas mieszka mądry starzec archetyp, który Jung opisywał jako przewodnika lub mędrca, tę część naszej psyche, która posiada dostęp do wiedzy wykraczającej poza nasze codzienne doświadczenie. Ten wewnętrzny przewodnik nie mówi głośno ani nie narzuca swoich rad, komunikuje się subtelnymi sygnałami, intuicjami, snami i właśnie takimi momentami jak ten, gdy nagle znajdujemy się w miejscu, gdzie możemy usłyszeć to, co nasza dusza chce nam przekazać. Archetyp przewodnika jest aktywny w każdym momencie naszego życia, ale często go ignorujemy, zagłuszając jego głos hałasem codzienności, lękami ego i społecznymi oczekiwaniami. Jung rozumiał, że nowoczesny człowiek często traci kontakt z tą wewnętrzną mądrością, czując się zagubiony i odcięty od głębszego sensu życia. Gdy jednak zaczynamy słuchać tego głosu, odkrywamy, że posiadamy dostęp do wiedzy, która może prowadzić nas przez najtrudniejsze życiowe wyzwania. Ten film jest przykładem działania twojego wewnętrznego przewodnika. Coś w tobie wiedziało, że potrzebujesz usłyszeć te słowa, zrozumieć tę koncepcję, poczuć to połączenie. Nie jest to przypadek, że właśnie teraz, w tym konkretnym momencie twojego życia, znalazłeś się tutaj. Twoja psyche używa synchroniczności jako narzędzia komunikacji, prowadząc cię ku doświadczeniom, które są kluczowe dla twojego rozwoju i przemian. Przewodnik w twojej psyche wie rzeczy, których twoje świadome ja nie wie, zna przyszłe wyzwania, potencjały, które czekają na rozwinięcie i ścieżki, które prowadzą do pełni życia. Gdy zaczynasz mu ufać i współpracować z nim, twoje życie staje się płynniejsze, bardziej znaczące i napełnione głębokim poczuciem celu. To nie oznacza, że wszystko stanie się łatwe, ale oznacza, że będziesz miał dostęp do mądrości i przewodnictwa, które pomogą ci przejść przez wszystko z godnością i zrozumieniem. Jung często podkreślał, że najważniejszą rzeczą w życiu jest nawiązanie kontaktu z tym wewnętrznym przewodnikiem, sobą z dużej litery, z tym, kim naprawdę jesteśmy poza maskami i rolami społecznymi. Gdy to się dzieje, zaczynamy żyć życiem, które jest prawdziwie nasze, życiem, które ma sens i kierunek, życiem, które jest wypełnieniem naszego najgłębszego przeznaczenia. Ten moment, gdy oglądasz ten film, to zaproszenie do rozpoczęcia tej najważniejszej z wszystkich podróży, podróży do siebie.
Większość ludzi trafia na tego typu treści nie w momentach triumfu, ale w okresach kryzysu, gdy życie wydaje się tracić sens, a dotychczasowe sposoby radzenia sobie przestają działać. Jung rozumiał, że te trudne okresy, które mistycznie nazywa się ciemną nocą duszy, nie są karą ani przypadkowym nieszczęściem. To konieczne etapy naszego rozwoju, momenty, gdy stare struktury ego muszą się rozpaść, aby mogło narodzić się coś nowego, bardziej autentycznego i zintegrowanego. Jeśli trafiłeś na ten film w okresie trudności, cierpienia lub zagubienia, wiedz, że nie jesteś przypadkową ofiarą niesprzyjających okoliczności. Przechodzisz przez inicjację, proces, który każdy człowiek pragnący prawdziwego rozwoju musi przejść. Jung nazywał to konfrontacją z cieniem, spotkaniem z tymi aspektami siebie, które zostały wyparte, odrzucone lub nigdy nie zostały w pełni zintegrowane. To bolesny, ale niezbędny proces, który prowadzi do autentycznej przemiany. Twoja psyche wie, że jesteś gotowy na tę przemianę, nawet jeśli świadomie czujesz się przytłoczony lub przestraszony. Synchroniczność, która sprowadziła cię tutaj, jest sygnałem, że masz w sobie siłę i mądrość potrzebną do przejścia przez ten proces. Nie jesteś sam w tej podróży, masz dostęp do archetypalnej mądrości, która prowadzi ludzkość przez podobne przemiany od tysięcy lat. To ta sama siła, która pomagała bohaterom mitów i legend przechodzić przez ich największe wyzwania. Ciemna noc duszy często przychodzi, gdy nasze ego, ta część nas, która sądzi, że wie, jak życie powinno wyglądać, staje się zbyt sztywne lub oderwane od naszej głębszej natury. Życie wtedy wprowadza chaos, który zmusza nas do puszczenia starych wzorców i otwarcia się na nowe możliwości. To może być utrata pracy, rozpad związku, kryzys zdrowotny lub po prostu głębokie poczucie pustki i braku sensu. Te doświadczenia, choć bolesne, są zaproszeniami do przekroczenia granic naszego obecnego pojmowania siebie. Jung uczył, że największe skarby często ukryte są w najtrudniejszych doświadczeniach. Gdy przestajemy walczyć z kryzysem i zaczynamy pytać, co to próbuje mi powiedzieć, czego mam się z tego nauczyć, kim mam się stać dzięki temu doświadczeniu, otwieramy się na transformacyjną moc tych wyzwań. Twoja obecność tutaj może być sygnałem, że jesteś gotowy przestać być ofiarą swoich okoliczności i stać się bohaterem własnej historii przemian.
Indywiduacja, proces stawania się tym, kim naprawdę jesteśmy, to według Junga najważniejsze zadanie każdego człowieka. To nie jest proces, który kończy się w określonym wieku czy po osiągnięciu pewnych celów życiowych. To codzienna podróż coraz głębszego poznawania siebie, integrowania przeciwieństw w swojej psyche i stawania się coraz bardziej autentycznym i całościowym. To święta podróż, która przekształca nie tylko nas, ale również wpływa na wszystkich, z którymi wchodzimy w kontakt. Każdy człowiek przychodzi na świat z unikalnym potencjałem, zestawem talentów, zadań życiowych i sposobów wyrażania uniwersalnej energii życia. Społeczeństwo, rodzina i kultura często próbują wcisnąć nas w gotowe formy, ograniczając nasze naturalne wyrażenie do tego, co jest właściwe, bezpieczne czy praktyczne. Proces indywiduacji to odwaga bycia sobą pomimo tych nacisków, odkrywania własnej prawdy i życia zgodnie z nią, nawet gdy oznacza to podejmowanie trudnych wyborów. Jung zrozumiał, że prawdziwa indywiduacja wymaga integracji wszystkich aspektów naszej osobowości, nie tylko tych, które lubimy czy które są społecznie akceptowane. Musimy poznać i zaakceptować nasz cień, nasze nierozwinięte potencjały, nasze tłumione pragnienia i lęki. To proces alchemiczny, w którym przekształcamy surowy materiał naszej psyche w złoto świadomości. Nie chodzi o stawanie się doskonałym, ale o stawanie się pełnym, o akceptację swojej złożoności i paradoksów jako części bogactwa bycia człowiekiem. Synchroniczność odgrywa kluczową rolę w procesie indywiduacji. Gdy zaczynamy podążać swoją autentyczną ścieżką, życie zaczyna współpracować z nami w nieoczekiwany sposób. Pojawiają się odpowiednie osoby, możliwości, wyzwania i wsparcie dokładnie wtedy, gdy ich potrzebujemy. To nie jest nagroda za dobre zachowanie, to naturalna konsekwencja życia w harmonii z naszym prawdziwym ja. Gdy przestajemy walczyć z tym, kim jesteśmy, i zaczynamy to wyrażać, Wszechświat odpowiada synchronicznymi wydarzeniami, które wspierają naszą podróż. Ten film jest częścią Twojego procesu indywiduacji. Słowa, które tutaj słyszysz, koncepty, które się w tobie budzą, emocje, które doświadczasz, to wszystko nie dzieje się przypadkowo. Twoja psyche używa tego momentu jako katalizatora dla głębszych przemian, które już się w tobie dokonują.
Jesteś na świętej podróży odkrywania tego, kim naprawdę jesteś, i każdy krok tej podróży, włączając ten moment, ma głębokie znaczenie w większej historii twojego stawania się pełnym człowiekiem. W psychologii Junga cień to nie tylko nasze negatywne cechy czy wyparte impulsy, to przede wszystkim ogromny rezerwuar niewykorzystanej energii i potencjału, który został odrzucony, ponieważ nie pasował do obrazu, jaki chcieliśmy o sobie stworzyć. Ironiczne jest to, że często nasze największe mocne strony są ukryte właśnie w tych aspektach siebie, których się wstydzimy lub które staramy się ignorować. Jung uczył, że prawdziwa moc przychodzi nie z walczenia z naszym cieniem, ale z jego integracji i współpracy z nim. Każdy z nas ma w sobie energię, którą społeczeństwo, rodzina czy my sami uznaliśmy za niewłaściwą. Może to być nasza dzikość, spontaniczność, gniew, seksualność, ambicja lub kreatywność. Gdy tłumimy tę energię, nie znikają one, gromadzą się w nieświadomości, skąd wpływają na nasze życie w sposób, którego często nie rozumiemy. Mogą manifestować się jako kompulsje, lęki, projekcje na innych ludzi czy sabotowanie własnych sukcesów. Jung pokazał nam, że klucz do uwolnienia tej energii leży w odważnym spojrzeniu na to, czego się w sobie boimy. Proces poznawania swojego cienia może być jednym z najtrudniejszych, ale również najbardziej wyzwalających doświadczeń w życiu człowieka. Oznacza to przyznanie się do aspektów siebie, które wcześniej odrzucaliśmy, zrozumienie, skąd pochodzą i jak można je konstruktywnie zintegrować. To nie oznacza działania na ich podstawie w sposób destrukcyjny, ale wykorzystania ich energii w służbie naszego prawdziwego rozwoju. Gniew może stać się siłą do walki o sprawiedliwość, dzikość może stać się kreatywnością, a tłumiona seksualność stać się życiową energią twórczą. Jung często podkreślał, że nie możemy stać się świetlistymi bez przejścia przez ciemność, nie możemy poznać miłości bez poznania nienawiści, nie możemy być mądrzy bez przyznania się do swojej głupoty. Ta paradoksalna prawda oznacza, że prawdziwa transformacja wymaga odwagi do pozostania z naszymi najciemniejszymi aspektami wystarczająco długo, aby zrozumieć ich wiadomość i wykorzystać ich moc. To proces alchemiczny, przekształcania ołowiu naszych najgorszych cech w złoto mądrości i siły. Twoja obecność tutaj może być sygnałem, że jesteś gotowy na to najbardziej odważne z przedsięwzięć spotkanie z własnym cieniem. Może czujesz, że w twoim życiu pojawiają się wzorce, których nie rozumiesz, reakcje, które cię zaskakują, lub sytuacje, które zmuszają cię do konfrontacji z tym, czego wolałbyś nie widzieć w sobie. To nie jest przypadek. To twoja psyche przygotowuje cię do następnego poziomu integracji i mocy.
Gdy zaakceptujesz i zintegrujesz swój cień, odkryjesz w sobie źródła energii i kreatywności, o których istnieniu nie miałeś pojęcia. Jednym z najgłębszych odkryć Junga było zrozumienie, że każdy z nas nosi w sobie zarówno elementy męskie, jak i żeńskie, niezależnie od naszej biologicznej płci. Anime to żeński aspekt w psyche mężczyzny, a anemes to męski aspekt w psyche kobiety. Te archetypaliczne energie nie są jedynie psychologicznymi konceptami, to żywe siły, które wpływają na nasze relacje, kreatywność, sposób podejmowania decyzji i ostatecznie na nasze poczucie pełni i kompletności jako ludzi. Większość problemów w naszych relacjach zewnętrznych wywodzi się z braku integracji tych wewnętrznych przeciwieństw. Gdy mężczyzna nie ma kontaktu ze swoją animą, ze swoją wrażliwością, intuicją, zdolnością do odczuwania i przyjmowania, będzie projektował te cechy na kobiety, albo je idealizując, albo je demonizując. Podobnie, gdy kobieta nie zna swojego animusa, swojej siły, zdolności do działania, logicznego myślenia i asertywności, będzie szukała tych cech w mężczyznach lub będzie się z nimi zmagać w sposób destrukcyjny. Jung uczył, że prawdziwa dojrzałość oznacza wewnętrzne małżeństwo, integrację naszych męskich i żeńskich aspektów w sposób, który tworzy wewnętrzną harmonię i kompletność. Gdy to się dzieje, przestajemy potrzebować innych ludzi do uzupełnienia nas, ale możemy wchodzić w relacje z pozycji pełni, dzieląc się tym, kim jesteśmy, zamiast próbować uzupełnić to, czego nam brakuje. To prowadzi do znacznie głębszych, bardziej autentycznych i satysfakcjonujących połączeń z innymi. Proces integracji anemei i animusa często rozpoczyna się w średnim wieku, gdy nasze jednowymiarowe sposoby bycia w świecie przestają być wystarczające i czujemy wezwanie do odkrycia zaniedbanych aspektów siebie. Mężczyzna może zacząć odczuwać potrzebę większej bliskości emocjonalnej, ekspresji kreatywnej czy duchowości, podczas gdy kobieta może zacząć odkrywać swoją siłę, ambicje czy zdolność do przywództwa. Te zmiany mogą być dezorientujące, ale są naturalną częścią procesu stawania się całością. Synchroniczność często odgrywa kluczową rolę w tym procesie integracji. Możemy spotkać ludzi, którzy ucieleśniają te aspekty nas samych, których jeszcze nie zintegrowaliśmy, albo możemy znaleźć się w sytuacjach, które wymagają od nas wyrażenia tych dotąd ukrytych części naszej natury.
Ten film może być takim momentem dla ciebie, momentem, gdy twoja psyche pokazuje ci, że jesteś gotowy na głębszą integrację, na poznanie i wyrażenie pełni tego, kim jesteś. Prawdziwa mądrość i siła przychodzą nie z dominacji jednego aspektu nad drugim, ale z tańca między nimi, z harmonii przeciwieństw, która tworzy coś piękniejszego niż suma części. Na najgłębszym poziomie swojego uczenia Jung odkrył, że indywidualna psyche nie jest odizolowaną wyspą, ale częścią większego oceanu świadomości, który łączy wszystkie żywe istoty. Nieświadomość zbiorowa to nie tylko zbiór wspólnych symboli i archetypów, to żywa sieć połączeń, która umożliwia przepływ mądrości, intuicji i guidance między wszystkimi częściami stworzenia. Gdy docieramy do tego poziomu świadomości, nasze życie staje się służbą czemuś większemu niż nasze osobiste ego i jego potrzeby. Ten transpersonalny wymiar doświadczenia często ujawnia się w momentach głębokiej synchroniczności, gdy czujemy, że jesteśmy częścią większego planu czy inteligencji, która przewyższa nasze indywidualne rozumienie. Może to być moment głębokiej medytacji, doświadczenie w naturze, spotkanie z drugim człowiekiem na poziomie duszy, czy właśnie moment jak ten, gdy słowa, które słyszysz, rezonują z czymś w tobie, co wie więcej, niż wie twoje codzienne ja. To są okna na rzeczywistość, która zawsze tam była, ale którą zazwyczaj przesłaniają zmartwienia i rozproszenia codziennego życia. Jung zrozumiał, że ostatecznym celem procesu indywiduacji nie jest tworzenie coraz silniejszego ego, ale transcendencja ego w służbie siebie, tego aspektu naszej natury, który jest połączony z uniwersalną mądrością i miłością. To nie oznacza zatraty indywidualności, ale odkrycia, że nasza prawdziwa indywidualność jest sposobem, w jaki uniwersalna świadomość wyraża się przez nas. Stajemy się unikalnym instrumentem, przez który większa inteligencja może działać w świecie. Gdy dochodzimy do tego poziomu zrozumienia, nasze życie naturalnie staje się formą służby. Nie dlatego, że powinniśmy pomagać innym, ale dlatego, że dostrzegamy fundamentalną jedność wszystkiego, co istnieje, i rozumiemy, że pomagając innym w ich rozwoju, pomagamy sobie, a pomagając sobie w prawdziwym rozwoju, pomagamy całemu światu. To jest prawdziwa mądrość, zrozumienie, że separacja jest iluzją, a miłość i współczucie to naturalne konsekwencje widzenia prawdy o naszej wzajemnej połączoności. Twoja obecność tutaj, w tym momencie, może być sygnałem, że jesteś gotowy na ten poziom świadomości. Może czujesz wezwanie do czegoś większego niż osobiste szczęście czy sukces. Może zaczynasz rozumieć, że twoje życie ma głębszy cel, który wykracza poza spełnienie twoich indywidualnych pragnień.
To wezwanie do służby, do stawania się kanałem dla mądrości, miłości i uzdrowienia, których świat tak bardzo potrzebuje. Jung pokazał nam, że gdy odpowiadamy na to wezwanie z odwagą i oddaniem, nasze życie staje się niesamowitą przygodą współpracy z siłami, które tworzą i utrzymują życie na tej planecie. Gdy te słowa dobiegają końca, zatrzymaj się na moment i poczuj przestrzeń ciszy, która się otwiera. To nie jest koniec, ale początek, moment, w którym wszystko, co właśnie usłyszałeś, może zacząć żyć w tobie na poziomie głębszym niż słowa czy pojęcia. Jung uczył nas, że prawdziwa przemiana nie dzieje się w momencie intelektualnego zrozumienia, ale w ciszy, która następuje po nim, gdy pozwalamy nowej świadomości przeniknąć każdą komórkę naszego istnienia i zacząć przekształcać sposób, w jaki postrzegamy siebie i świat. Wszystko, przez co przechodziłeś do tego momentu, każda radość i każde cierpienie, każde pytanie i każda wątpliwość, każdy moment zagubienia i każdy przebłysk jasności, wszystko to było przygotowaniem do tej chwili rozpoznania. Twoja psyche wiedziała, że nadejdzie moment, gdy będziesz gotowy usłyszeć tę prawdę o synchroniczności, o głębszej inteligencji, która kieruje twoim życiem, o świętej podróży stawania się tym, kim naprawdę jesteś. Ten moment to nie przypadek, to punkt kulminacyjny długiego procesu dojrzewania twojej duszy do gotowości na następny poziom świadomości i odpowiedzialności. Teraz, gdy wiesz, że życie komunikuje się z tobą poprzez synchroniczne wydarzenia, gdy rozumiesz, że masz w sobie archetypalną mądrość, która może prowadzić cię przez każde wyzwanie, gdy akceptujesz, że twoje cierpienia były inicjacjami, a twoje pytania były zaproszeniami do głębszego odkrywania, teraz twoje życie może stać się świadomą współpracą z tymi siłami. Nie musisz już czuć się samotny czy zagubiony, ponieważ masz dostęp do przewodnictwa, które jest stałe, mądre i pełne miłości do tego, kim jesteś i kim stajesz się. Każdy dzień od teraz może być okazją do praktykowania tej nowej świadomości, do zauważania synchronicznych znaków, do słuchania głosu swojej intuicji, do odważnego podążania ścieżką indywiduacji, nawet gdy prowadzi ona przez nieznane terytoria. Będą momenty wątpliwości, okresy ciemności, chwile, gdy będziesz się zastanawiać, czy to wszystko ma sens. W takich momentach wróć do tej chwili, do tego rozpoznania, do wiedzy, że jesteś częścią czegoś niesamowicie pięknego i znaczącego wielkiej symfonii świadomości, która wyraża się przez każde żywe istnienie. Jung pozostawił nam największy dar, zrozumienie, że nie jesteśmy przypadkowymi produktami ślepych sił, ale świadomymi uczestnikami kosmicznego procesu ewolucji świadomości. Twoje życie ma znaczenie nie dlatego, że osiągasz określone cele czy spełniasz społeczne oczekiwania, ale dlatego, że jesteś unikalnym sposobem, w jaki wszechświat poznaje samego siebie. Gdy żyjesz z tą świadomością, każdy twój oddech staje się aktem stworzenia, każda twoja decyzja ma wpływ na całość, a każdy twój krok na ścieżce indywiduacji pomaga całej ludzkości ewoluować ku większej mądrości i miłości. Jeśli te słowa poruszył w tobie coś głębokiego, jeśli poczułeś rozpoznanie prawdy, która zawsze w tobie mieszkała, ale czekała na odpowiedni moment, aby się ujawnić, to wiedz, że to dopiero początek niesamowitej przygody świadomego życia. Podziel się tym doświadczeniem, skomentuj poniżej, jak synchroniczność działa w twoim życiu, jakie znaki otrzymujesz od swojej psyche, przez jakie wyzwania przechodzisz w swojej podróży indywiduacji. Twoja historia może być dokładnie tym, czego potrzebuje ktoś inny, który również szuka swojej drogi w tym skomplikowanym, ale cudownym procesie stawania się pełnym człowiekiem. Jeśli ten film dotarł do ciebie w odpowiednim momencie, jeśli słowa Junga przemówiły do twojej duszy tak, jak przemówiły do moją, zostań z nami w tej wspólnocie ludzi, którzy odważyli się spojrzeć w głąb siebie i odkryć prawdę o swojej naturze. Subskrybuj ten kanał, włącz powiadomienia, podziel się tym filmem z tymi, którzy mogą być gotowi na tę wiadomość. Razem tworzymy sieć świadomości, która może pomóc całemu światu przejść do następnego poziomu rozwoju duchowego i psychologicznego. Pamiętaj, nie oglądasz tego filmu przypadkowo. To twoja dusza sprowadziła cię tutaj, w tym momencie, z konkretnym powodem. Zaufaj tej synchroniczności, zaufaj procesowi, który się w tobie dzieje, zaufaj mądrości, która mieszka w najgłębszych warstwach twojej psyche. Bóg, Wszechświat, życie jak to tylko nazwiesz, pokazuje ci ten film, ponieważ nadszedł odpowiedni moment, abyś zrobił następny krok na swojej świętej podróży do siebie. I to dopiero początek czegoś niesamowitego.